Cześć, witajcie. Dzisiaj ponownie jesteśmy na stadionie. Biegamy ciekawy trening, ponieważ mamy dwie mile. Dwie mile, w których stopniowo będziemy przyspieszali tempo biegu. Pierwsze koło biegniemy po 3:40, drugie 3:30, trzecie 3:20, a ostatnie w 3:10. No i zobaczymy, co dzisiaj da się wycisnąć.
There was a time when you had me falling to the ground, like a king without a crown. Whoa. Why you make it hard? Don't let me down. You might as well be lost, but I'm found. I'm waiting for your love. You just keep me hanging on.
Ciekawostką jest pogoda, ponieważ wczoraj zdążyliśmy skończyć trening. Było w miarę ciepło. Nagle spadł taki deszcz, że zrobiło się 16 stopni, było tak zimno, nieprzyjemnie. A dzisiaj wstajemy znowu, no teraz już jest trochę chmur, ale rano było bezchmurnie i jest przede wszystkim ciepło. <laughs> Znowu jest tak fajnie ciepło, jak powinno być w lato. Dobra.
Ile przerwy?
6 minut chyba.
6 krótkie przerwy. 22 setka. Potem 21, 20, 19.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Dobra. Aktualnie jesteśmy już po treningu. Spisaliśmy się na medal, wszystko w czasach. Nie było żadnych problemów. Na każde okrążenie było tak, jak miało być. Teraz 15 minut truchtu na koniec, żeby rozbiegać trening na po obiedzie wolne. Dzisiaj mamy tylko jeden trening bez rozruchu porannego, więc mogliśmy się wyspać. Być może sobie teraz wyskoczymy na trochę nad jezioro popływać, bo jak mówiłem wcześniej, pogoda znowu dopisuje.
Pomimo mylnej prognozy.
Amerykańskiej 40 stopni.
Ej, dawaj już truchtamy tam nad jezioro.
Zdecydowaliśmy, że idziemy nad jezioro od razu, więc widzimy się nad wodą. Pokaż się. Jak woda? Dobry. Ciepła woda? No to gitarka.
No dawaj. No nagrywa się. Piecze? Piecze?
Do nosa mi się.
Ale ładny widok ze słoneczkiem. Zachodzące słońce.
Nie wierzę, z telefonem się jebnąłem.
Nie, żartuję. Ej, teraz już się nie boję skakać.